Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciało, z tej strony koniec, mam słowo w ryju, też nieważne, w tle widzicie pierwszy gameplay poza streamem, oczywiście wczorajszym. Pierwszy gameplay z IW i to nie beta, yes sir. Nie jest to całkowicie pierwszy, bo już wiele, wiele meczy grałem i tak dalej, ale to też widzieliście na streamie i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest pierwszy mecz, który tak sobie rozegrałem bez streamu, bez żadnych ludzi i tak dalej. I od razu czuję się zacnie, tak! Ten filmik chcę szybko wykorzystać, bo bardzo króciutki, po to, aby powiedzieć, jak na razie, dosłownie na samym początku są moje wrażenia po tym, jak grałem w obydwie bety, przynajmniej w tą drugą troszkę mniej, co prawda, ale w tą pierwszą o wiele więcej. Wiadomo, o co chodzi, tak, tam swój 30 któryś tam level był i tak dalej, very nice, pięknie, ślicznie i cudownie i wiadomo, że miało się jakieś tam oczekiwania, tak? Dokładnie tak to wygląda. I teraz tak, czy wychodząc, po tym jak wyszła pełna wersja, to czy te oczekiwania jednak, że tak powiem, zmalały, wzrosły, czy spełniły się, czy może się nie spełniły i tak dalej. Już wam to na szybko tutaj mówię. Jak widać, początek meczu zacząłem z szturmówką, nie wiedziałem, co za mapa, na tej mapie grałem pierwszy raz, wczoraj na streamie ani razu na tej mapie się nie znalazłem i jak widać mocno dostaję po dupie. Postanowiłem zmienić broń i tutaj BAM! Pierwszy można by było powiedzieć taki pro tip, tak? Zaraz ktoś powie, jak ogarniesz jakąś bronią, to na każdej mapie. Tak, ale nie każdy to robi, ja też widocznie nie. Tak jak zmieniłem tutaj tą broń na krótką broń, aby szybciej tutaj do przeciwników dobiegać, dochodzić, zabijać, bum, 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 motherfucker, to zacząłem tutaj robić rozpierduchę, wszystkie striki nabiję, będę rozpierdylał. <laughs> Jak się pytacie, dlaczego mi tak ekran mika, jak kogoś zabiję, to jest taki trait od mojego specjalisty, że co killa, czyli po każdym killu minimalnie krótko dostaję jakiegoś tam boosta co do mojego movementu i tak dalej. Very nice, yeah, sexy bomba, kurwa, troszkę lekko denerwuje, mogliby to zrobić trochę słabsze, ale niech będzie, dobra. Co do tego, ja na razie muszę szczerze powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zadowolony, zaskoczony i cokolwiek jeszcze. Z tego powodu, że w becie było kilka rzeczy, które mnie denerwowało, te rzeczy zostały po części naprawione, Time to kill został moim zdaniem minimalnie, ale naprawdę minimalnie wydłużony, ale mogło być jeszcze minimalnie więcej. Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem i tak dalej. Gram te kilka lat tego koda i nie lubię tych kodów za bardzo, w których się tak szybko ginie. Dlatego też przykładowo ten remaster nie za bardzo mi tak przychodzi. Zaraz będzie, w remasterze wszystko jest okej, nie mów źle o naszym remasterze. A będę. Dlaczego? Bo jak na razie Należy do mniejszości, a przynajmniej z tego, co się pisze na internecie, tak? Co prawda innego widać w liczbach ludzi, które grają, co innego widać w tym, co piszą, też mniejsza z tym. Mi zdecydowanie gra się lepiej w IW niż w remastera, zdecydowanie. Od samego początku już nie byłem fanem remastera z tego powodu, że jestem tego zdania, jak zawsze zresztą, to co było już być nie powinno, tak? To co było już się zapomnieć powinno i to też należy do koda czwórki. Yo! Tak to wygląda. Tutaj tego specjalisty niestety dobrze nie użyję. Zrobiłem jednego jedynego killa. Ale pff, easy, będzie jeszcze lepiej, będziemy mieli jeszcze raz tego specjalistę, rozdupcymy tutaj wszystkich ładnie, ślicznie, nawet nie raz, może i dwa. A, хорошо, хорошо, очень хорошо, a, piękne. Wszystko, tam co do narzekali, do motion blura i tak dalej, mówię, co do time to kill, co do niektórych perków, które po prostu nie działały, wszystko funka. Wszystko funka jak śmietana i tak dalej. Jedno, co na razie zauważyliśmy z Monkeyem, to, że jak gra się samemu, jak gra się solo, gra się zdecydowanie lepiej. Zdecydowanie lepsze znajduje lobby, zdecydowanie na lepszym połączeniu przede wszystkim. Tam, gdzie strzelam, też tam trafiam i zabijam, tak? Gdzie jak graliśmy w pięciu i tak dalej, były problemy czasami. Były problemy, to było widać na streamie, gdzie zaczynałem takiego lekkiego nerwa chwytać i się tylko ciągle pytaliśmy wszyscy w sumie w teamie, tak? To nie było tak, że jedna osoba z teamu miała jakieś godlike połączenie, a inne nie. Tylko dosłownie wszystkie osoby w teamie nagle miały takie połączenie, gdzie się ciągle zadawało jedno i to samo pytanie. What the fuck? Tutaj, jak gra się solo jak na razie, najmniejszego takiego problemu. Śmiga jak ta lala, ja zagrałem sobie teraz dobrych kilka meczyków z samego rana i gra się naprawdę zacnie, po prostu zacnie. Wziąłem po prostu pierwszy lepszy gameplay lub ten pierwszy właśnie, który na multiku, że tak powiem, solo sobie nabiłem. Nie jest tutaj jakiś nie wiadomo co za wynik, że jakieś nukleary czy cokolwiek, bo nawet nie mam jeszcze żadnego wariantu z nuklearem, ale to już na pewno wkrótce. Tak, coś czuję, że to jest ten kod, gdzie już od pierwszych tygodni będą leciały nuklecycki. Tak, tutaj niestety zwaliłem, trochę za wysoko celowałem, ziom podskoczył. Chciałem go zabić, dym jednak strzelał dalej prosto, zabiłbym ich dwóch. Też mniejsza z tym. Jak widać po samym gameplayu w sobie, nie jest to, mówię, może jakiś godlike gameplay, ale jednak nie jest on też zły, tak? Co to jeszcze takich pozytywnych zmian, to te kamuflaże przede wszystkim. Ile oni kamuflaży dali? Jak zajebiście wyglądających, to się w pale nie mieści, a wizytówek jest chyba z 1000. Nie dość, że jest kategorii chyba z 20 tych wizytówek, to jeszcze w każdej kategorii są podkategorie, a później jeszcze wchodzi się na challenge i są osobne. Uuu, dodali tego jak nie wiadomo co. Wczoraj chciałem kupić paczki, też nie mogłem, <laughs> bo jeszcze tego nie odblokowali, żeby można było sobie kupować paczki. A szkoda, bo chciałem. Chciałem kupić za 50 euro sobie paczki i zrobić już pierwszy paczki opening, ale pff, dupa nie mogłem.
No ale nieważne. Jak będzie działać, to na pewno zrobię. Pieniądze już zarezerwowałem na paczuszki. Bam, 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 very nice. Teraz lecimy do góry, ale nam się nie udaje, więc się wracamy. A jednak zdecydowaliśmy, że nie, a jednak tam do góry. I bam! Victory! Tak to wygląda. Ja jestem zachwycony, streamów na pewno będzie pełno. Nawet zombie wyglądają zajebiście śmiesznie, zajebiście pozytywnie. Zagrałem kilka minut i się prawie płakałem ze śmiechu. Very nice. Jestem zachwycony jak na razie z IW. I już się cieszę na tą kadencję Call of Duty. To było na tyle co do tego materiału, trochę bez sensu i krótki i tak dalej, ale mniejsza też z tym. Dziękuję za obejrzenie do końca, jak zawsze zapraszam do następnego razu. Bam! Bitch. Yo!